Cześć, z tej strony PasjansWorks i w dzisiejszym odcinku mam dla Was makietę na lotnisku. Co tu przedłużać, zapraszam do oglądania. No i w makiecie... Oczywiście tytuł makiety to Terroryści na lotnisku. I przejdźmy do tego, co nasza makieta przedstawia. Otóż na makiecie makieta przedstawia grupkę złodziei próbujących porwać ten taki ładny niebieski samolot. Oczywiście nie mają schodków, tak jakby rzucili się na niego od razu i chcą wystartować, ale nie mogą, ponieważ sprytny członek obsługi lotniska zabarykadował pas startowy. Następnie ściągnięto z całego miasta policjantów i innych tym podobnych funkcjonariuszy z całego miasta, kraju, całego uniwersum. I oczywiście oni są sprytni i zabarykadowali się schodkami i powoli przesuwają się z tymi schodkami naprzód, bo oczywiście obydwie strony są uzbrojone. Terroryści <laughs> również są niegłupi i mają zakładników. Otóż, kiedy autobus jechał z pasażerami pod samolot, to oni przejęli autobus i podstawili pod nim dynamit. Więc teraz co wolimy? Tych, których wzięli na zakładników, czy samolot? Oczywiście najlepiej wziąć obydwa. I tu z pomocą przychodzi mój autorski samolot policyjny. Na nim się teraz trochę skupimy, ponieważ wzorowałem się, budując go na Bombardierze Dash 8 Q400. Może wam wkleję tutaj jakieś zdjęcie. Wzorowałem się oczywiście, biorąc pod uwagę skrzydła, które są od góry, oraz koła, które są pod silnikami. Oczywiście wiem, wiele również przedwojennych, nie, powojennych modeli tak miało, ale ja się akurat wzorowałem na tym konkretnym modelu. No to on z Chase'em McCainem przyleciał na pomoc, ostrzeliwują terrorystów od góry.
I kolejna przewaga terrorystów, ponieważ oni są w stanie odeprzeć ten pieszy atak. Oni przejęli ten wóz straży pożarnej. Oni strzelają wodą pod wysokim ciśnieniem. I kto to wygra? Oczywiście głosujcie w ankiecie. Ja nic nie narzucam. I idziemy dalej w makiecie, bo to nie koniec. Odsłoniłem dach budynku, żeby było widać, co się tam konkretnie dzieje. A dzieje się tam trochę. Otóż pasażerowie, którzy przebywali w terminalu, pod obsługą, pod nadzorem obsługi lotniska, leżą na ziemi, a inny członek obsługi pilnuje, żeby nikt się nie dostał do terminala, ani nikt z niego nie wyszedł. No bo przecież nie wiemy, może ci pasażerowie to są tak naprawdę terroryści. Nigdy nic nie wiadomo. I myślę, że więcej w tej makiecie ciekawych rzeczy nie ma, tylko są takie pojedyncze smaczki, takie figurki, których tak naprawdę tak do końca nie powinno tam być. Teraz macie je na ekranie. No i jeszcze jeden smaczek, o którym nie wspomniałem. Spójrzcie, na pasie startowym leży jakaś klapa. A wiecie, skąd jest ta klapa? Otóż klapa jest od tego samolotu policyjnego, z którego urwano drzwi, żeby mógł bohatersko powiesić się w nich Chase McCain, który ostrzeliwuje terrorystów. Naprawdę szanuję tego gościa. No i myślę, że to jest ciekawy content. Jeżeli chcecie więcej makiet, to napiszcie mi tam w rogu w ankiecie. I to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się za tydzień. Cześć!